Jak wiemy, listopad jest jednym z najważniejszych dla Polaków miesięcy w roku. Rozpoczyna go Święto Wszystkich Świętych, a zaledwie 10 dni później obchodzimy Święto Niepodległości. W tym czasie warto się przyjrzeć nie tylko wielkiej historii państwa polskiego, ale także zainteresować się bardziej lokalnymi tradycjami, które funkcjonują obok nas, z których istnieniem tak mocno się zżyliśmy, że stały się dla nas naturalne, ale i pozornie obcymi i odległymi. Omawiany 11 listopada nie jest tylko patriotyczną uroczystością, ale i Dniem Świętego Marcina. Choć pierwsze skojarzenie kulinarne wiedzie nas do pysznych świętomarcińskich rogali, warto wspomnieć, że akurat w naszym regionie bardziej zasadne byłoby wspomnienie o ogromnie popularnych tu gęsiach. I właśnie jeśli mówimy o najważniejszych symbolach, jakie mogą kojarzyć się z Chmielnikiem, z całą pewnością nie możemy zapomnieć o gęsi. Potwierdzeniem tego faktu jest jej pomnik zwany Gęsią Studnią, wykonany przez Arkadiusza Latosa, a odsłonięty w 2008 roku na zbiegu ulicy Kieleckiej i Sienkiewicza, przez co jest jedną z pierwszych atrakcji, jaka wita turystów przy wjeździe do miasta. Skąd jednak powiązanie tego sympatycznego ptaka z Chmielnikiem? Otóż wynika to z długiej, bo sięgającej dwudziestolecia międzywojennego tradycji żydowskich tuczarni gęsi. To wtedy Chmielnik zaczął monopolizować ten rynek w regionie. Żydzi niejako w sposób naturalny zajęli się gęsiną, ponieważ najzwyczajniej w świecie zezwalała im na to religia. Chodzi oczywiście o przepisy koszerności, czyli zespół norm prawa żydowskiego, który szczegółowo określa, co może, a czego nie może spożywać religijny Żyd oraz w jaki sposób mają produkowane i pozyskiwane być dane składniki, tak by nie stały się trefne, czyli niekoszerne. Bardzo ogólna zasada klasyfikuje jako zdatne do spożycia zwierzęta będące parzystokopytnymi przeżuwaczami, a także ryby posiadające łuski oraz niektóre gatunki ptactwa. Do tych wlicza się właśnie drób. Gęsi jako ptaki nie używające do polowania pazurów czy szponów według prawa żydowskiego mogły być spożywane przez Żydów, którzy, co należy podkreślić, stanowili w latach 20. i 30. w Chmielniku około 80% większości mieszkańców miasta. Nie powinien więc dziwić fakt gwałtownego rozwoju rynku gęsiarskiego w tym miejscu. Ludność żydowska sama nie hodowała gęsi, ponieważ zogniskowana była przede wszystkim w samym miasteczku, a nie na przylegających obszarach wiejskich. Odpowiedzialni byli za to okoliczni gospodarze, od których Żydzi dopiero zakupywali ptactwo, następnie tuczyli je przez jakiś czas, a gdy zwierzęta osiągały wymaganą wagę, były zabijane, skubane i wysyłane na eksport. Podstawowymi rynkami zbytu w Polsce był Śląsk, Zagłębie, ale także Łódź i Warszawa. Warto zaznaczyć, że handlarze nie ograniczali się tylko do Polski. Chmielnickie gęsi przekraczały też granice. Mówiono, że docierały nawet na wiedeńskie stoły. Warto zdać sobie sprawę, że mówiąc o tuczarniach, nie mamy na myśli małych, lokalnych gospodarstw, ale ogromne przedsiębiorstwa znane na europejskich rynkach, które produkowały ponad 120 tysięcy sztuk drobiu w sezonie.
Co ciekawe, najbardziej intratne nie było wcale zaopatrywanie lokalnych rynków, ale ze względu na zmniejszone opłaty Żydzi woleli wysyłać gęsi na eksport. W tym miejscu warto wspomnieć o jeszcze jednym aspekcie koszerności, który był również wiążący dla chmielnickiego rynku gęsiarskiego. Chodzi o szechitę, czyli ubój rytualny. Jest to sposób dokonywania rzezi zwierząt w sposób zgodny z halachą, czyli żydowskim prawem religijnym. Po pierwsze, zabijane zwierzęta muszą być koszerne, co oznacza nie tylko ich przynależność do określonego gatunku, ale oprócz tego nie powinny posiadać żadnych wad, być chore lub okaleczone. Uboju nie może dokonać każdy. Zajmuje się tym szojchet, czyli rzeźnik rytualny. Jest to specjalistycznie wyszkolony funkcjonariusz gminy żydowskiej. Powinien być człowiekiem religijnym, biegle obeznanym w prawie talmudycznym oraz oczywiście swojej profesji. Musiał posiadać także cechy moralne predestynujące go do tak istotnej dla społeczności funkcji. Przepisy mówią o człowieku łagodnym, nie nadużywającym alkoholu oraz oczywiście zatwierdzonym i przeegzaminowanym przez autorytety gminne. Warto zaznaczyć, że także sam akt uboju nie jest zwykłym zajęciem rzeźnika, ale przypomina bardziej akt religijny, momentami wręcz mistyczny. Do zadań szojcheta należało przede wszystkim sprawdzenie, czy nóż jest odpowiednio ostry. Narzędzie nie mogło mieć żadnych szczerb, zaś samo w sobie powinno mieć odpowiednie wymiary, to znaczy być dwukrotnie szersze od szyi danego zwierzęcia. W następnej kolejności rzezak odmawiał specjalne błogosławieństwo, po którym następował sam akt zabicia. Tu również istniały wytyczne, ponieważ zwierzę powinno zostać pozbawione życia przez jedno sprawne cięcie, tak by możliwie zminimalizować jakikolwiek ból. Końcową czynnością było rytualne zbadanie mięsa w celu wykrycia ewentualnych wad, które mogłyby zdyskwalifikować je jako koszerne. Możemy się domyślać, że nie wszystkie sztuki przechodziły pozytywną weryfikację. To właśnie na tym etapie następowało rozgraniczenie mięsa na to koszerne oraz trefne. O ile koszerne mogło trafić na żydowskie stoły, tak druga partia, wykluczona dla Żydów, mogła być z powodzeniem spożyta przez chrześcijan. Żydowski Chmielnik nie produkował więc jedynie na potrzeby własnej społeczności, ale zaopatrywał też chrześcijańskich sąsiadów. Przemysł gęsiarski stanowił w ogromnej mierze o rozwoju pozycji Chmielnika, ale nie ulega wątpliwości, że liczne przedsiębiorstwa produkujące na tak wielką skalę musiały przyczyniać się także do pewnych niedogodności. W 1930 roku gmina, mając na uwadze liczne skargi na temat odoru, który unosił się nad miastem, zwłaszcza w letniej porze, zdecydowała o budowie rytualnej rzeźni drobiu. Podyktowane było to odgórnym zakazem władz co do rzezactwa dokonywanego poza ubojnią. W odpowiedzi na wniosek formalny zarząd gminy wyznaniowej skarżył, że zakaz ten w konsekwencji może całkowicie zahamować ubój, co oczywiście było kwestią przetrwania religijnej społeczności. Poza tym wpływy z bicia gęsi były dla gminy tak ważnym źródłem dochodu, że zdecydowała się ona wybudować własną rzeźnię drobiu. Wcześniej bowiem istniał jedynie jej odpowiednik dla bydła.
Naturalnie był to jednak ubój jedynie na rynek lokalny, który zaspokajał potrzeby chmielnickiej gminy żydowskiej. Zupełnie inną sprawą były wielkoformatowe tuczarnie, które niezależnie funkcjonowały w miasteczku. Źródła mówią o prosperujących około 40 ogromnych fabrykach gęsi. Oczywistym jest fakt, że niejako na obrzeżach tego przemysłu rozwijały się poboczne gałęzie. Istniało więc kilkadziesiąt rodzin, które żyły ze skup pierza, puchu, jaj oraz innych towarów spożywczych. W ogromnej większości również tu przeważali żydowscy kupcy i handlarze. W obliczu tak ogromnego, jak na stosunkowo przecież niewielki Chmielnik wytwórstwa, nie dziwi fakt, że przedsiębiorcy dążyli do zrzeszania się. Od 1930 roku istniał Związek Handlujących Żywym i Bitym Towarem. Należało do niego ponad 80 osób, zaś ideowo pozostawał pod patronatem Poalej Syjon Prawicy, czyli żydowskiej socjalistycznej partii robotniczej o syjonistyczno-socjalistycznych umiarkowanych poglądach. Celem istnienia była naturalnie ochrona interesów członków oraz podejmowanie działań mających na celu rozwój tuczarni. Było to o tyle istotne, że lata 30. to także w Chmielniku ciężki czas dla ludności żydowskiej. Działacze spod znaku obozu narodowo-radykalnego propagowali walkę z żydowską konkurencją, mając na celowniku przede wszystkim handel, z którego przecież większość Żydów żyła od wieków. Oprócz tego w tym samym czasie zaczęto dążyć do ograniczenia uboju rytualnego w Polsce, a w 1936 posłanka Janina Prystorowa wniosła projekt całkowitego jej zakazu. W tej sytuacji wspomniany związek przeistoczono w związek zawodowy. Dla ochrony podobnych interesów stworzono także regionalny syndykat eksporterów pierza i puchu Polskie Pierze. Założycielami, członkami byli również oczywiście Żydzi. Widzimy zatem ogromny i dobrze zorganizowany rynek gęsiarski. Niektóre źródła mówią nawet o obrocie sięgającym miliona sztuk w szczycie sezonu, ale są to dane mocno zawyżone i ciężko weryfikowalne. Dopiero od 1933 zaczęto skrupulatniej kontrolować koszerny ubój. W rzeczonym roku od stycznia do końca października ubito 127 350 gęsi. W tym samym roku władze gminy wyznaniowej, uzasadniając zatrudnienie trzeciego rzezaka drobiu, pisały, że sezonowo w Chmielniku zabija się 200 tysięcy gęsi. W marcu 1932 ubój gęsi wyniósł 15 445 sztuk na wywóz i tylko 255 sztuk na potrzeby mieszkańców Chmielnika. Przemysł gęsiarski spowodował także rozwój transportu. Kilku chmielnickich Żydów było właścicielami ciężarówek. Stanisław Borek wspomina, że Żydzi z rodziny Podstolskich wozili drób głównie do Łodzi. Kierowcą ciężarówki był Polak. Gęsi pakowane były w płaskie skrzynie drewniane, długie na 4 metry, spięte blaszanym płaskownikiem. Do skubania drobiu także zatrudnieni byli Polacy. Śmiało można stwierdzić, że przemysł gęsiarski był więc siłą napędową całego miasteczka. Na koniec należy jeszcze wspomnieć o ciekawostce na temat tego, jak chmielniccy Żydzi mieli dbać o swoje gęsi. Jako że ptaki po wykupieniu od gospodarzy przewożone były do miasteczka, bardzo często narażone były na chodzenie po żwirze, kamieniach lub utwardzonych drogach.
Gęsie łapy, o ile przystosowane do pływania czy stąpania po trawie, źle znosiły twarde podłoże. By nie narażać zwierząt na niepotrzebne skaleczenia i otarcia, hodowcy zabezpieczali gęsie stópki ciepłą smołą, tak by oblepione nogi były zabezpieczeniem, tworząc tym samym specyficzne gęsie buciki. 11 listopada obchodziliśmy jedno z najważniejszych świąt w polskim kalendarzu. W obecnej specyficznej epidemicznej sytuacji niemożliwe jest uczestnictwo w zwyczajowych obchodach, ale są przecież najróżniejsze sposoby na zamanifestowanie naszego patriotyzmu, a oczywiście najprostszym i najlepszym z nich jest pamięć. Pamiętajmy więc o długich i pięknych kulinarnych tradycjach Chmielnika. A poza tym, jak wiadomo, na świętego Marcina najlepsza gęsina. Smacznego.